Dobra, cześć, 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 jestem Fenix w na moim kanale z Clash Royale. Ale to będzie trochę taki gadający bardziej, no bo słuchajcie, na 100 subów robię kolejną piosenkę. A więc według mnie zróbcie to, co ja, czyli znaczy dajcie mi suby, to co ja chcę, żebyście zrobili. I wtedy możemy tak naprawdę pomyśleć o czymś innym. Jeżeli byście nie wiedzieli, nie ma takiego czegoś, czego byśmy nie osiągnęli. 30 subów osiągnęliśmy, 15 subów osiągnęliśmy, czyli wszystko jest osiągnięte. Ale jednak będę musiał was trochę zasmucić. Na 100 subów robię fajną pioseneczkę, ale potem na 150 dopiero robię piosenkę. Czyli co 50 subskrypcji, a teraz tylko 170 stąd. Słuchajcie. Dużo, dużo, dużo fajnie, że gram sobie teraz w Clash Royale'a, a tak naprawdę z niego teraz, słuchajcie, wyjdę i wejdę sobie na przykład w mój film. I jeżeli ten film obejrzycie, to możecie wygrać. Jeżeli mnie zasubujecie, to możecie wygrać ze mną pogranie w Clash Royale lub w Brawl Stars. Napiszcie pod tym filmem, którym tutaj mam. Piszcie sobie po prostu Fenix i Hakerek, tam macie, widzicie moje wszystkie filmy. Cóż, nie ma moich filmów. I pod tym wbiłem 8 bita na 20 rangę. Tutaj piszecie subik, czyli piszecie tak. Tak, subik. Piszecie to. Subik. I wtedy będzie losowanie. A musicie dać suba. Kto wygra ze mną granie w Brawl Stars lub w Clasha. A więc szybciutko zróbcie. I jakbyście wiedzieli, napiszcie subik i możecie naprawdę, naprawdę wygrać coś fajnego. Czyli ze mną nagranie odcinka. Jak widzicie, 599, prawie 600, a tak się nie da tego dopuścić, a więc elo elo. Słuchajcie, jak znaleźć diaksy? Prosto.
Oh yeah! Słuchajcie. Lub pod tym, jeżeli będzie 30 wyświetleń pod tym filmem, to nagrywam odcinek z Clash of Clans. Jeżeli będzie tutaj 30 czyli wyświetleń. A więc koniec teraz takich spoilerów odcinka, to nie były spoilery. O! I subujcie mnie. Patrzcie! Jeżeli ktoś fajny naprawdę, znaczy jeżeli ktoś fajnie umie, fajny jest, to niech on zagra. Patrzcie. Jeżeli nie każdy może zagrać, patrzcie. Jurassic World, The Game 1 i w to musicie, słuchajcie, wejść.
Cześć, cześć, to ja Fenix, witam z pięciu na moim kanale. Gigantosaurus.
Jeżeli w to wejdziecie, to tutaj jak będzie
Odcinek z czego?
20 subskrypcji, to nagrywam
Te głosy. Fajną paczkę. No i widzowie, dropiliśmy fajną legendę, czyli legendę, nie, Rera.
Headballa. 920 wyświetleń. To nagrywam Headballa.
O, i jakby oglądałeś kolego, to o tego mi chodzi.
No, a więc tyle takich ogłoszeń. Jeszcze jednym ogłoszeniem będzie to, że patrzcie, ile wyświetleń to osiągnęło. 18. A ile osiągnęło to? Patrzcie to. Patrzcie, li on pod tą piosenką ma wyświetleń.
Tak wiele, się sobie sam nie wiem.
173 wyświetlenia.
Spodnie założę, buty ubiorę, jak pójdę na fetę.
Słuchajcie, i u mnie też wbijajcie na ten film. Czekajcie. Nie mogę filmu znaleźć. Zaraz wam pokażę ten film. To jest... Nie ma tego, nie mogę tego znaleźć. Fenix Hakerek, mój kanał. Jest, czekajcie. Co? Ja tego nie mam. Po prostu mam to. To jest Willy zwykły youtuber. Mam 25 raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 chyba.
Czekajcie. Zwykły youtuber.
Youtuber zwykłym, znaczy Willi youtuberem zwykłym,
Potem jeżeli wy będzie 30 tych wyświetleń.
youtuber zwykłym, znaczy Willi
Pod tym. A tu jest jeszcze jedno. Willi 08 śpiewa Eluwinę na live. Eluwinę na live? Nie ma, niestety. Słuchajcie. Nie ma tego. Dlaczego? Już miałem to. Willi 08 śpiewa Eluwinę. Miałem to przecież. Dobra, bez takiego gadania kończę ten film i powiadomię was. Jeżeli chcecie pograć lub grać ze mną, to mówię, lajkujecie, piszecie pod tym filmem,
youtuber zwykłym, znaczy Willi youtuberem
pod tym filmem piszecie subik, tak?
youtuber Jupiter, o, o, o. Cały czas zbiera lajki.
Czekajcie, wejdźmy na moje konto. A więc, czekajcie, twój przełącz konto, panie subskrypcję, przełącz konto, czas oglądania. A więc, pa!